Czy to już Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, czy jeszcze Polska? Takie miasta czekają na nas w przyszłości.
Mars za trzy, dwa, jeden, start. Kto leci ze mną na wakacje w kosmos?
Koniec nudnych lekcji? W przyszłości A I nauczy cię wszystkiego. Chcesz taką szkołę? Ubrania z śmieci? W dwa tysiące pięćdziesiątym roku to będzie hit. Moda przyszłości zaskakuje. Stek z laboratorium? W przyszłości może nie będziemy mieli wyboru. Co o tym sądzisz? Miasto pod wodą? W przyszłości ludzie mogą zamieszkać na dnie oceanów otoczeni przez świetliste stworzenia i nowoczesną technologię. Kto chciałby tam zamieszkać?